Wielkość człowieczeństwa. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Małego kalibru to człowiek, który widzi tylko swój stół. Nic nie wie, co dzieje się na drugiej ulicy. Nic go też nie obchodzi, co będzie jutro. Obojętny mu los własnego dziecka, kiedy sam ma odejść na zawsze. Interesuje go tylko, jak zaspokoić swój głód lub nasycić żądzę i jak zdobyć ciepłe leże. Małość ludzka jest prymitywem, a nawet kalectwem. Prostactwo form bycia i tylko fizjologiczna treść to ustawiczne człowieczeństwo. Budzi żal, ogołaca życie. Pełną treść człowieczeństwa tworzy dopiero odpowiedzialne ustosunkowanie się jednostki do wielkich spraw. Wcale to jednak nie znaczy, że muszą one od razu uwidocznić się publicznie. Wielkość bowiem często jest niezauważana na co dzień. Bo łatwiej raz w życiu dokonać bohaterskiego czynu, aniżeli codziennie spełniać swe powinności, obowiązki i swoje zadania. Wielkość to być człowiekiem, zarówno wobec siebie samego, jak i wobec tych, z którymi się współżyje i którym zawdzięcza się swoje istnienie i swój byt. Móc wszystko zdziałać, nawet to, co mało prawdopodobne lub wprost niemożliwe, to atrybut Boga. Stwórca dokonuje spraw tak wielkich, że przekraczają one granice wyobrażenia ludzi. Nieogarnione jest jego dzieło, makro i mikrokosmos. Jeśli człowiek zwraca się do niego jak do ojca, wtedy on odmienia i uświęca człowieka i wszystko staje się wtedy możliwe.